Siemanko, siemanko, witamy na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani Antka. Dzisiaj z synem moim tutaj idziemy do gołąbków, zobaczyć, co się dzieje.
Co się dzieje? I damy im jeść.
Damy im jeść, nie? Czekaj, to otwarte, otwarte. Pawiki, zobaczcie, znalazły sobie półkę. Niesamowita historia, kurde. Młode piszą, nie Antek? O tam, zobaczcie, pawiki sobie znalazły półkę. Ogarnęły sobie. Wczoraj taki obserwowałem, to nic nie było. Co, Antek, sypiesz im jeść? Sypiesz?
Zasypiemy.
Czekaj, tak się otworzy. Opa. Dobra, z drugiej strony, tam posyp im. Z drugiej strony Antek im nasyp trochę tam. Tutaj, z tej, tu. Patrz tutaj, synek. Tam, o. Dobra. O, ale żeś wysypał, chłopie. Chłopie.
Już nasypaliśmy im jeść.
O. Które się podoba?
Ten, co ma tu fioletowe jakieś takie.
Chodź, przejdziemy z tej strony, zobacz, jak one jedzą. Chodź. Musimy syna zarazić pasją do gołębi, nie Antek? O, dobra. Stonimy, zobacz, jak one idą jeść, zobacz. Pawiki tą tę pomarańczową półkę sobie obrały.
Te białe najładniejsze.
Te białe?
No.
No ale widzisz, one są niegrzeczne, nie?
Dlaczego?
No, o tych mówisz?
O tych białych wszystkich tych.
A o tych białych, a białe ci się podobają.
No.
Za jakie pawiki są ładne, te, widzisz, te dwa stoją takie z ogonami. Tylko ten samiec jest niegrzeczny, wlatuje do innych
I co?
półek, no i wiesz, i bije ten, i bije młode, nie?
To. No to co on będzie robił?
Tutaj zobaczcie, kolego, tam, tu jest ten tiplerek samczyk do sprzedania. Tu jest, zobaczcie, ten samczyk do sprzedania tipler. Tutaj. On poszedł i wam pokażę samiczkę. <laughs> Czekajcie, samiczkę. A, samiczka, samiczka. A tu jest samiczka. O.
I tata one mnie nie dziobną?
Nie, nie dziobną, no co ty zwariowałeś? One tylko dziobią, jak swojego gniazda bronią, wiesz? I tu macie... Czekaj, to zmieni, żeby pokazać. Żeby było widać. O. I tu jest samiczka żółta, tiplerka. Ale się wyrywa. Widzisz, jaki jest ten?
No.
Zrobię gołąbek. Jak jest? Zobacz. Tu takie oczko macie tej tiplerki. I to są gołąbki z 2023 roku. Cała para.
O. Trzymasz, Antek, tak, żeby było tatę widać? O tak, tak trzymaj, tak. I co, widać mnie? Dobra, widać mnie. To jest ta samiczka. Nic tam nie naciskaj. Naciskaj tam coś. Tak musisz trzymać, o. Żeby było widać mnie i gołąbka, tak?
Okej.
Tutaj, o, zobaczcie. To jest ta samiczka tiplerka. Rok jej 2023 na żółtej obrączce. I ona jest w parze z samczykiem. O, to jest takie oczko ma. Białe z jednej, drugiej białej. I tutaj, pokaż synek na chwilkę. Dobra. I tu jest od niej samczyk, zobaczcie. O, to jest samczyk od niej, też na żółtej obrące. To gołąbki nie są z jednego gniazda. Sprzedajemy je, Antek, wiesz dlaczego?
Nie.
Bo one w tamtym roku karmiły mi felki, ja podkładałem pod nie felki i miały swoje młode tiplery. A w tym roku dawałem im dwa razy krótkie do karmienia. O, to jest ten samczyk.
Który ten niegrzeczny?
Nie, to jest ten grzeczny.
Gdzie ten niegrzeczny?
Te niegrzeczne są te białe, o te dwa tutaj.
Boże święty, tak?
No ten co idzie tutaj, widzisz?
Boże święty, co on robi?
Zobacz.
Co on robi?
No widzisz, taki jest, niegrzeczny, nie?
On oszalał? Oszalał.
No widocznie oszalał.
O nie, będą się teraz bili.
Nie, nie będą. No i mówię, ta para tiperków jest do sprzedania. Koszt tej pary 70 zł. Do gołąbków krótkich to one się nie nadają do karmienia. To jest ten samczyk. Tutaj następny tiperek do sprzedania z koronką taką. To prawdopodobnie będzie samiczka z tego co widzę. To jest młody z tego roku. Krymki tu już na jajeczka i się ten szykują. Felki też. Zobaczymy, czy będą zalężone jajka.
O, widzisz, to jest ten pawik, nie Antek? Ten tutaj, o.
Te dwa są niegrzeczne.
No, mówię, para pawików 150 zł za nie chcę. Na ładnych ogonach.
Brzydkie są te dwa.
Które?
Te dwa są brzydkie.
Które? Ale które? Powiedz, jaki kolor?
Te białe. Te dwa białe. One są niegrzeczne.
One niegrzeczne, ale ładne są. Widzisz, ładne, ale niegrzeczne. I one sobie zajęły tą półkę tutaj, jedną. Tu teraz cepel siedzi i tutaj.
A nie możesz ich zamknąć?
A może pojadą w niedzielę na targ, wiesz? Zobaczcie, jak wcinają jedzonko.
Ach.
No widzisz, tak to jest. Tutaj, przytrzymaj tak, Antek. Na chwilę jeszcze. Tak, trzymaj jedną rączką tutaj w łapę. O tak. Nie z tej strony, z tej. Z tej. Ja chciałem coś pokazać. O tak, trzymaj, trzymasz?
Oj, nastraszyło się wszystkie.
Nie bój się, nie bój się. Karol Kausa, jeżeli mnie ogląda, zobacz, bo tam mówiłeś, że to nie będą te motylki. Motylki są, zobaczcie. Już im te kosmy rosną. Chyba będą dwa żółte motylki. Widać Antek na filmie?
Tak widać.
No, są dwa żółte. Cepelki je karmią. Będziemy je obrączkować dzisiaj, nie, Antek?
Tak. Może dzisiaj.
Obrączkę. Dzisiaj zielone damy, nie? Obrączki, bo to z tego roku.
Tak, dziś.
Zobacz, tak, pokaż, tak.
A to są z 2025 roku?
Tak, teraz.
A.
Trzymasz? Nie bój się. Tylko nie upuść, nie? Nie upuścisz? Nie upuścisz. Czekaj, zobaczymy tak.
Co one robią?
Co? Nie bój się, gościu, nie bój się. Musimy je oddać do gniazda, nie? Są te dwa, Karol, widzisz, jak oglądasz filmik, to jednak motylki. Tu jest para motyli na jajka się gania.
Oho, będą się biły.
A nie, on taką, wiesz, gania, żeby już na jajka leciała. Złożyła.
A dlaczego on ją dziobie?
O, i tu jest tiplerek do sprzedania, jakby ktoś chciał. O, taki młodziak zaobrączkowany z tego roku.
Tata, a co ten robi? Tata, to jest ten twój nowy?
Który?
Ten?
Nie, on tak lata po prostu, mi się boję. Dobra, jeden za nie, bo ona już szuka ich.
Mama ich szuka, wiesz? Także co? Gdzie mi tu ręką zasłaniasz, gościu? Ta para 150 zł, 2024 rok. Tiplerki para 70 zł, ta wcześniejsza. I młody 20 zł. Motylki, zobacz. A te ci się podobają, co idą tutaj? Zobacz, o te dwa.
No, podobają mi się. Trochę małe, ale... A latają czy nie?
Latają, latają. O. Także mówię, jakby ktoś chciał, to 790 234 866. 5 sztuk na ten moment jest do wydania. A jeszcze może tego byśmy sprzedali, żółtego, jakby ktoś chciał. Ale to też będzie raczej samiczka. Też 2024. 4 sztuki. Co, i lecimy, nie? Na chatę. Taki filmik króciutki dla was. Widzisz, tam to już będą jajka składać potem. Dobra.
Lecimy.
Lecimy, lecimy. Pozdrawiamy was serdecznie. Zapraszamy.
Subskrybujcie nasz kanał.
Tak jest.
Stawcie łapki w górę.
<laughs> I to tam jeszcze. I oglądajcie nas, nie?
I oglądajcie nas. Jak coś, to będziemy zawsze wam nagrywać takie filmiki.
No.
Pozdrawiamy, pa pa!
Do następnego.
Pa, do następnego! Pozdrawiamy.